Hejka stulejka, albo jak ja to zawsze mówię, dzień dobry. Bo nieważne, czy jesteś wkurwiony, zły, czy wiesz, że będzie przejebane, masz powiedzieć dzień dobry i chuj. Więc dzień dobry. Ci, którzy kojarzą mnie z jakichś tam grup o ptasznikach, pewnie kojarzą też ten regał. Więc dzisiaj o tym regale właśnie słów kilka będzie i będzie też troszkę o pająkach dla początkujących, ale z mojej perspektywy. Czyli nie będzie o brachypelmach. Regał z grubsza prezentuje się tak. Na dole nie ma nic ciekawego. Tutaj są karaczany madagaskarskie. Tam są dubie. Na górze też nie ma nic ciekawego, bo to są turki, których zostało mi bardzo mało, ale we wtorek przyjadą nowe. A tutaj są graty do terrarium. Do wystroju, do wysyłek, do wszystkiego innego. I teraz półeczka po półeczce. Parahybana. Po tej wylince będzie dorosła. Tutaj jest parahybana. Widzicie, co trzyma w kłach? Tak, parahybana z kokonem. A tutaj jest jaśnie pani Tripepi. Nie będzie jej za bardzo widać. Na której kokon czekam. Bo jest po kopulacjach i to udanych. Tutaj jest zazwyczaj dużo, dużo więcej pojemników, ale na potrzeby tak jakby dalszego ciągu tego, o czym będę mówił, część z tych pojemników po prostu zdjąłem. Więc tutaj są maluchy i podrostki. No tutaj jak widać po kliszówkach są L1, L2, L3, no różnie to bywa. Tutaj chodzi sobie, nie będzie tego widać, rzeczywiście, że nie będzie widać. Tutaj sobie chodzi Balfa, tutaj jest Murin, tu jedząca Mira, tutaj jest kolejny Murinus, Tigrina od Kamilka, od wujka Kamcia, kurwa najlepiej. Tu jest w tym pojemniku, tak wiem, to jest Fawnbox, wiem, to jest Fawnbox. <laughs> W Fawnboxie siedzi Pentaloris. Chyba najbardziej nudny ptasznik, jakiego mam. Mam go od 2 lat, kupiłem jako dorosłą samicę i uwaga, od 2 lat nie liniał. To jest hit. Je od czasu do czasu, pije sobie wodę i siedzi sobie w kokosie. I jakby to powiedzieć, pierdoli wszystko w czapkę. A pod spodem Gigas, harpa, ale nie jedna z tych, które karmiłem 2 dni temu. Tutaj jest kolejny Murinus, ale nie Usambara, tylko RCF. Czy jakoś tak, kurwa, nie wiem. Tutaj siedzi coś podziemnego, chyba Gigas. A w tym pojemniczku jest Arboricola. Taki z niego podziemny ptasznik jak ze mnie ksiądz. O, troszkę go widać nawet. Mam go od L1. I ma w tej chwili chyba około roku z kawałkiem.
Poznajecie? <laughs> Każdy powinien poznawać. Tu siedzą sobie skoczogonki. Jak mi się czasem przypomni, żeby wrzucić do któregoś z pojemnika, to wrzucam. To jest tak jakby moja półka dumy na dobrą sprawę, bo w pewnym momencie urodziła mi się w głowie koncepcja kupienia 6 takich samych szkieł dla nadrzewniaków i zrobienia w nich w miarę ładnego wystroju, czego zazwyczaj nie robię, bo mi się nie chce. Zresztą widzieliście pewnie po tych poprzednich terrariach. Natomiast w tym przypadku było troszkę inaczej i tu starałem się zadbać tak jakby o każdy albo prawie każdy szczegół. Tu jest samiczka Nigerrimum. Tu jest chyba samiczka Poecilate... Zesrałem się. <laughs> Poecilotheria formosa. W terce z czachą siedzi młoda, jeszcze niedorosła samiczka Irki. Tutaj siedzi dorosła samiczka Metki. Półka niżej gdzieś siedzi chłop dla niej, ale jeszcze czeka. I tutaj są dwie ornaty. Jedna już jest dorosła, druga jest prawie dorosła. Dorosłego samca będę miał za chwilę i skąd? No, stąd. Tu jest półka z podrostkami. Znaczy podrostki to jest <clears throat> czasem niedopowiedzenie. Tam są podrostki w matchboxach. Natomiast o, na przykład tutaj jest samiec ornaty. Powiem z pewnością subadult, bo z tego samego kokonu już jeden samczyk wyszedł mi na adult, aczkolwiek jeszcze było dla niego za wcześnie, więc go sprzedałem. Tutaj jest, o Jezu, 6, 12, 18, 2, ze 40 pająków. Stadia są różne. Mam tutaj kilka ornat w tych przezroczystych pojemnikach. Tutaj jest parachybana. Płci nie znam, bo uwaga, nie umiem seksować pająków z podwozia i z wylinki. Jak mi coś wychodzi na adult, to wtedy <laughs> wiem, co jest co. Chyba że bardzo się upieram, to wysyłam zdjęcia przyjaciołom od pająków. Tu jest Sazimajka. Sazimajka prawdopodobnie niedługo będzie linieć. To jest samiczka, bo jako samiczka ją dostałem i to od zaufanego hodowcy. No, dostałem, wymieniłem. Pająków tutaj jest masa, gatunków też. Kiedyś opowiem Wam o wszystkich, natomiast są tu makulaty, tutaj jest dorosły samiec. Są jeszcze dwie tigriny. Są metki, na przykład ta. Oczywiście nie będzie widać z flashem. Są metki, Jezu, jest Jezu, są chromatusy, no, naprawdę cała masa różnych pająków z mniejszego lub większego przypadku, albo takich, które mi się podobały, one po prostu mają sobie rosnąć. One będą sobie rosnąć i jak okażą się dorosłe, to prawdopodobnie części z nich będę się pozbywał, a części nie. No i tutaj, jak już mówiłem, na dole karaczany. Dubie. Nie lubię jako karmówki, bo potrafią się nie ruszać przez cały dzień, albo tydzień, albo miesiąc. Natomiast bardzo łatwo się je rozmnaża i jak już, że tak powiem, uda się skarmić pająka dubią z pensety, to mamy naprawdę solidny posiłek. A tutaj są Madagaskary. Jest mokro, bo ja dosłownie pół godziny temu skończyłem czyścić wszystkie pojemniki z karaczanami dzisiaj. Okazało się, że jest jakiś taki mały kłopot, bo tu będzie widać. Popadały mi turki. Tu jest kolejny, więc przyszła pora na czyszczenie. I to na dobrą sprawę jest tyle o regale. Jakby ktoś się zastanawiał, czy mam wersji. Tak, mam wersji, ale o tym za chwilę. No i teraz przeszliśmy sobie do stołu, na którym zazwyczaj karmię, ogarniam, przekładam, sprzątam, bawię się. To jest po prostu mój stół od wszystkiego, no bo mieszkam w kawalerce, tak sobie wybrałem na pewnym etapie życia. Nieważne, jest mi dobrze. Z podstawowych rzeczy, które trzeba mieć na takim stole, ja sobie chyba jednak wyłączę lampę. Jedzonko. Tutaj są turki. Moja ulubiona tak jakby karmówka dla każdego rodzaju pająka, bo jest mega ruchliwa, zresztą to widać. One były tutaj wsypane tak około 15 minut temu i nadal biegają. Tutaj są bardzo różne rozmiary. Są samce adult, samice adult. W przypadku karaczana chyba mówi się imago. Więc są samce imago, samice imago. Są małe, średnie, duże. Mówię, no, zostały mi jakieś takie resztki. Dorosłymi samicami nigdy nie karmię z jednego prostego względu, no one będą mi robiły karaczany za darmo. Kolejna kwestia, penseta, to jest jedna. Ta jest najmniej przydatna. Jakby ktoś wam kiedyś chciał sprzedać jakąś, to powiedzcie mu, żeby zastanowił się nad swoim życiem. Ale jakby co, to mam takie dwie, więc jedną chętnie sprzedam. Tu jest jeszcze jedna prosta i gdzieś w tym swoim radosnym pierdolniczku posiałem miękką. A miękka, czyli ta taka najcieńsza, przydaje się do łapania najmniejszych karaczanów. Tu oczywiście gar z wodą do zraszania, choćby Versace. Tam stoi tymbark do picia albo popicia. Zależy, co kto robi przy karmieniu. A tutaj ogólnie są pojemniki z pająkami, o których będę mówił za chwilę. Bo dzisiaj chcę pogadać trochę o tym, co według mnie jest pająkiem, ptasznikiem, jednoznaczne w sumie prawie. Każdy ptasznik to pająk, nie każdy pająk to ptasznik. Chcę porozmawiać o tym, co tak na dobrą sprawę jest dobre dla początkujących. Bo ilu ludzi, tyle opinii. Ja mam swoją wyrobioną i z racji tego, że to jest mój ściek na YouTubie o pająkach, to wyrażę swoją. Wracam za chwilkę. No dobrze, musiałem sobie małe co nieco dołożyć, co nieco odłożyć. Znalazłem miękką pensetę, hura. Te dwie grube odkładam. To są pensety, które na dobrą sprawę, jeżeli jesteś terrarystą, przydadzą Ci się przy odbieraniu kokonów, jak masz głębokie terrarium, albo przy gadach, w sensie jaszczurki, węże i tego typu historie. No, z mojej perspektywy te pensety nie przydały mi się nigdy do niczego więcej jak do odbierania kokonu, ewentualnie jak chciałem wygonić jakiegoś dużego pająka gdzieś tam z głębi dużego terrarium, to właśnie używałem sobie tych. Na co dzień najbardziej popularna penseta 15, gięta. Gdyby ktoś się z Was zastanawiał, dlaczego końcówki są czarne, to dlatego, że regularnie je opalam. To samo dotyczy miękkiej pensety. W sensie takim, że po każdym dniu, kiedy karmię, kiedy sprzątam, kiedy robię cokolwiek przy pająkach, po prostu odpalam sobie kuchenkę gazową i opalam końcówki tych penset, później je dokładnie myję, żeby pozbyć się ewentualnych pasożytów, bakterii i tym podobnych historii. Natomiast to tyle o sprzęcie, teraz trochę o talencie. Żartowałem, talentu to u mnie zero. O pająkach. Miałem opowiedzieć o czym? O pająkach dla początkujących. I każdy, kto zna mnie, choćby z Face'a, z jakiejś grupy o ptasznikach, wie, że na pytanie, jaki ptasznik na pierwszego, zawsze odpowiadam, że geniculata. Dlaczego? Dlatego. Właśnie dlatego. To są... Poczekajcie, łapię turka. To są maszyny do żarcia. To są... Włączę sobie lampkę. To są bardzo ładnie ubarwione ptaszniki. On jeszcze nie jest tak jakby w pełni wybarwiony. Ta karapaks będzie bardziej czarny. Nogi, odwłok już są W sumie takie jak u dorosłej formy. Nie mam większego, bo ostatnia genikulata, jaką miałem, wyszła mi na dorosłego samca, więc wymieniłem go za parę innych pajączków. To jest jakieś małe niepokojące główienko. Możliwe, że to jest larwa muchy, więc się pozbędę. Pamiętajcie zawsze mieć śmietnik. Zawsze przy karmieniu po prostu miejcie coś na śmieci. I z głowy. Dlaczego genikulata? Podobno trzeci co do wielkości ptasznik świata. Kłopotliwe są jedynie L1, czasem L2, bo grymaszą sobie przy jedzeniu, potrzebują małej karmówki, są naprawdę mikroskopijne. Natomiast z każdą kolejną wylinką to się zmienia. Rosną naprawdę bardzo, bardzo szybko. Jedzą bardzo ochoczo. Nie zdarzyło mi się, żebym miał osobnika, który byłby w jakiś sposób agresywny, uciążliwy, trudny w utrzymaniu, nie wiem, w pojemniku, w terrarium, w czymkolwiek innym. Ma ciekawe zachowania, rzadko robi głodówki. I, co jest bardzo ważne, przepraszam, że tak będę otwierał z tą lampą i tak błyskał wam po oczach, ale no, robię to z ręki. Ja nie jestem jakimś mega profesjonalnym youtuberem i nagrywam to telefonem. Tak, siła, widzicie, to są po prostu maszyny do jedzenia. W sensie jak wrzucam turki do gienków i widzę, jak im znikają między chelicerami, kłami jadowymi, zwał jak zwał. It's just geniculata things. No, jeżeli ktoś żre jak pojebany, tak jak na przykład ja, bo jestem gruby, no, ja się po prostu identyfikuję z genikulatami. Mało tego, jeżeli chodzi o <laughs> taniec radości przy jedzeniu. Jeżeli chodzi o wymagania tych pająków co do zbiorników, to są naprawdę minimalne. Tutaj mam pojemniczki, gdzie są L2. Ta L2 jest zakopana, bo jest najedzona. Jeszcze tutaj turek biega. Zaraz będę te turki wyciągał, bo są trochę za duże. O, tutaj nie ma turka. O, widać robaczka. <laughs> Nie. No hej. Maleństwo. To jest chyba nawet już L3. Zaraz poszukam wylinki. No nieważne. Natomiast mają po prostu totalnie zerowe wymagania. To są ptaszniki naziemne i zdarzało mi się naprawdę odchować te pająki do adulta w pojemniku.
Takim. To jest pojemnik po tych ciastkach, jakichś tam piernikach czy czymś takim. I w takim pojemniku samiec genikulaty wyrósł mi szczęśliwie na adult. I się sprawdził, przepraszam, na niejednej samicy. No, to tyle, jeżeli chodzi o gienki. Kolejny gatunek, tak jakby polecany dla początkujących, aczkolwiek może trochę bogatszych, to jest Phormictopus sp. Green. Nie, to jest Phormictopus sp. Green Femur. Te pająki też są mega spokojne. Też są w miarę ładne. I zazwyczaj nie odmawiają mi jedzenia. Czasem są trochę strachliwe, co jest dziwne. To jest sztuka po wylince chyba około tygodnia temu. To nie jest tak, że... <laughs> O, kocham je, po prostu ja kocham. On sobie zaraz załapie pewnie drugiego, a potem złapie trzeciego, którego mu za chwilę wrzucę. Phormictopusy też bardzo szybko. Rozumiecie? To jest właśnie to, za co kocham te zwierzaki. To jest tak, że wystraszył się pierwszego robaka, może dzisiaj jednak nie zjem, a później się pozmieniało. I <laughs> napchał sobie tego w gębę więcej niż nie jedna eskorta <clears throat> członków w trakcie sobotniej nocy. Powiedziałem to? Powiedziałem. Jebać. I tych Phormictopusów mam chyba 3 sztuki, wszystkie kupione u jednego hodowcy. Bardzo serdecznie. O, tutaj mi wyliniał jeden. Bardzo serdecznie polecam i pozdrawiam Michała Napierałę. Naprawdę chłopak zna się na rzeczy i ma bardzo fajne gatunki. Nie wiem, kiedy wyliniał, bo ostatnio zaglądałem do nich tydzień temu. Nie będę go jeszcze karmił, tak patrząc, nie jest już żelkiem, mógłbym mu tu wrzucić turka i za 2-3 dni pewnie by go zjadł, aczkolwiek wolę, żeby sobie pająk chwilę poczekał dla jego bezpieczeństwa, no bo tak jest po prostu lepiej. Jednak parę groszy te pająki kosztowały, no. Dlatego mówię o nich w drugiej kolejności, bo nie są najtańsze, po prostu. Więc ten dzisiaj jeszcze pości. Tutaj jest trzeci gagatek. Jedyny minus tak jakby tych pająków jest taki, że jak... <laughs> No, nie, no kurwa nie ma minusów. <laughs> Znaczy mnie to po prostu trąca. Minus jest taki, że jak wszystkie pająki z Nowego Świata, prawie wszystkie pająki z Nowego Świata, wszystkie pająki naziemne z Nowego Świata, jako zachowanie defensywne po prostu wyczesuje włoski parzące i tyle. Dupa. Niektórzy dla bezpieczeństwa po prostu bawią się z tymi pająkami w rękawiczkach. To były greeny. Tutaj są jeszcze gienki, nie będę karmił przy Was gienków. Tu są wersje.
Jeszcze nie są wybarwione. Nie chcę otwierać, bo rozwalę im gniazda. Jeszcze nie są do końca wybarwione. Przyznam szczerze, dałem kiedyś dupy, bo zostawiłem turki. Jak się okazało, turki też potrafią zabić pająka. Zostawiłem turki w pojemniku u jednej ze sztuk przed wylinką i po prostu ją zjadły, bo zrobiła sobie gniazdo za blisko ziemi i tak skończył się jej żywot. Natomiast jeżeli chodzi o wersję, dlaczego mówię o tym pająku jako polecanym na pierwszego? Na pierwszego, ale nadrzewnego. W takim sensie, że pająk szybki, pająk, który lubi sobie pobiegać, pająk, który lubi skakać, pająk, który uwielbia zaskakiwać, nauczy cię, jak obchodzić się z gatunkami nadrzewnymi. Oprócz wersji jest jeszcze jeden temacik. Ten nie będzie jadł, bo ma dupę grubszą od mojej, a to się rzadko zdarza. Tu jest podrostek Reduncusa. Mam trzy, nie chce mi się szukać trzeciego, wyjąłem dwa, nakarmię na dobrą sprawę raczej jednego. Czyli Psalmopoeus reduncus. Bardzo ładny pająk. Bardziej podoba mi się chyba tylko Irka. Irkę oczywiście mam w szkle, która już tam prawie jest dorosła. Też są bardzo naprawdę proste w hodowli, bardzo żarłoczne. Jeżeli zadbasz o to, żeby mu posprzątać od czasu do czasu, nalać wody i nakarmić, to pająk nie powinien ci paść. Ktoś może powiedzieć, wujek, pojebało cię? No, w takiej wysokości pojemniku Reduncusa. Na tę chwilę tak, bo jest jeszcze po prostu mały. Ten drugi tak samo jest mały, trzeci tak samo jest mały. One sobie tutaj porobiły jakieś tam gniazda i ma im się dobrze. Nie wyglądają na niezadowolone. Jakby były niezadowolone, to by nie rosły albo odpadły, nie wiem. Możliwe. Tutaj mam, no możecie sobie przeczytać, no jest Sazimajka, jest Balfuri, kolejne Balfuri i Parahybana. Nie chce mi się szukać brachypel, mam dwie i więcej nie będę miał. Bardzo wielu ludzi poleca na pierwsze pająki właśnie Sazimai albo Parahybanę. Parahybana tak, na pierwszego spoko. Jeżeli liczysz się z tym, że twój pająk jednak może nie być taki spokojny i lubi się czesać, i lubi się czesać ogromnie i ma tych włosków <laughs> tyle, że lepiej, nie no, od chuja po prostu. Balfa jest polecana i ja potwierdzę, jest polecana jako pierwszy, powiedzmy, ptasznik trochę bardziej jadowity, w sensie o silniejszej, mocniejszej sile jadu. <laughs> Jezu, chyba uwielbiam swój poprawny polski. Więc to jest pierwszy, ale jadus, bardzo ładny ptasznik. Specyficzny, można trzymać w grupie. Na dobrą sprawę jako jedynego chyba można tak po prostu trzymać w grupie, bo to są pająki, które w naturze tak żyją. A tu jest Sazimajka. Sazimajka jest o tyle fajna, że jest spokojna, jest powolna.
No kurwa, koniec. No dobra, jest ładna. Chuj tam wyciągnę, Jezu, nie chce mi się, ale wyciągnę. Tutaj wam podtrzymam kadr na to, żeby nie było widać pierdolnika na chacie. Nie no, odkurzyłem, żeby nie było. Ciasteczkowe pudełko i tutaj siedzi samica Sazimai. Bez światła nie jest aż tak niebieska, ale jest naprawdę, naprawdę pięknym pająkiem. I teraz najlepsze. Ja ją dostałem jako L chyba 6 albo 7, czyli taką koło 2,5 DC. Mamy ją od 2 lat. Rozumiecie, dlaczego nie polecam tego jako pierwszego pająka? Wolniej rosną chyba już tylko gramostole, a w podobnym tempie rosną brachypelmy. Oczywiście temperamenty są podobne, natomiast no, jeżeli nie chcesz się tak jakby zrazić do hobby tym, że twój pająk nie je, nie rośnie, dziwnie się zachowuje, zakopuje, robi głodówki, a nie, to już było nie je, ale nie, no robi głodówki to jest inny temat, no potrafią nie zjeść nic przez pół roku, nie będąc nabite. Ta jest najedzona i podejrzewam, że niedługo mi wylnieje, ale tutaj od tygodnia siedzi dubia i siedzi. Żyje. Tak jak masa innych karaczanów, które się przewinęły przez jej pojemnik w ciągu ostatnich 2 miesięcy i to byłoby tyle na temat Sazimai jako pierwszy pająk. I teraz tak, kwestia jest <laughs> taka, że kurwa, no zrobię konkurs, tak, kurwa, wujek Leszek zrobi konkurs. Do wygrania jest jedna z tych L2 genikulaty. Ja to wam wyślę, po prostu wam to wyślę, no chuj, 20 zł to nie są pieniądze, dobra, 25, bo tyle kosztuje z hitpackiem. Wyślę zwycięzcy to za darmo. W sumie to w chuju mam, czy udostępnicie mój kanał, czy kurwa klikniecie mi łapkę w górę, czy dacie mi suba, czy cokolwiek innego, ale po prostu mam tych pająków za dużo na dobrą sprawę. Część niedługo będę sprzedawał, no ale nieważne. I teraz kurwa, na czym polega konkurs? Jestem sobie na paru grupach z tematyką terrarystyczną, jestem na paru grupach o tematyce typowo pajęczarskiej, typowo ptasznikowej, tak to nazwijmy. I konkurs polega kurwa na tym, że w komentarzu macie mi napisać najgłupsze pytanie, jakie zdarzyło wam się przeczytać na jakiejkolwiek grupie z ptasznikami.
O zwycięstwie zadecyduje pośrednio liczba lajków pod komentarzem, bezpośrednio moje spierdolone poczucie humoru. Życzę wam wszystkim, kurwa, powodzenia, miłego weekendu i widzimy się nie mam pojęcia kiedy. Przeważnie w piątki ogarniam sobie hodowlę i wtedy pewnie będę nagrywał na więcej filmów. Będzie się zdarzało, że będę robił to w tygodniu, może będę robił jakieś shorty. Nie mam zielonego pojęcia, mam tak popierdolony tryb życia, że raz się zdarzy, raz się nie zdarzy. Może być tak, że nie nagram nic przez tydzień, bo nie. No. Także wszystkiego dobrego, trzymajcie się cieplutko i zdrówka życzę.